Witamy serdecznie w kolejnym odcinku Gminnego Informatora Filmowego, w którym przedstawimy wydarzenia, w które obfitował miesiąc czerwiec. Był to okres upalnej pogody, jak i gorących w emocje wydarzeń, które pochłonęły całą społeczność naszej gminy. Na przełomie maja i czerwca wszyscy mieszkańcy gminy żywo interesowali się wizytą naszych gości z Francji. Wspólne spotkania mieszkańców obu gmin, polskiej i francuskiej, są konsekwencją zawartej w lipcu 2012 roku umowy partnerstwa pomiędzy gminą Lubin i Sathonay-Camp. Wizyta rozpoczęła się w czwartek 29 maja od uroczystości złożenia na cmentarzu w Siedlcach kwiatów na grobie żołnierzy poległych w czasie działań podczas II wojny światowej. Następne 5 dni pobytu miłych gości z Francji to nie tylko liczne spotkania z mieszkańcami, ale też prezentowanie się szerokiej polskiej publiczności podczas występów dla dzieci, młodzieży i dorosłych w świetlicach wiejskich w Osieku i Oborze. Wśród członków delegacji oprócz mera Sathonay-Camp, pana Pierre'a Abadi, znalazł się bowiem znany na całym świecie zespół muzyki dawnej Kseremia oraz znakomita pieśniarka Brigitte Diboff. Cieszyliśmy się z tych spotkań. Dla gości z Francji przygotowano bardzo intensywny program, między innymi zjazd do kopalni ZG Polkowice-Sieroszowice oraz udział w biesiadzie gwareckiej, gdzie nie zabrakło także tradycyjnego skoku przez skórę. Nie zabrakło też emocji sportowych podczas sobotnich zawodów w Księginicach, a także pokazu sprawności Ochotniczej Straży Pożarnej podczas zawodów w Krzeczynie Wielkim. Cieszymy się z poznania tak ciekawych i życzliwych naszej gminie i Polsce osób. Nie możemy się doczekać kolejnych wizyt. Zapraszamy na stronę internetową gminy, gdzie znajdziecie Państwo obszerną relację z wizyty. Radosny i optymistyczny nastrój święta przyjaźni pomiędzy społecznościami naszych gmin został tradycyjnie zaburzony przez prezydenta miasta Lubina, który przy pomocy miejskich mediów, których jest dysponentem, bez pardonu miesza się w wewnętrzne sprawy gminy Lubin. Powodem napięcia jak zwykle jest forsowany na siłę pomysł włączenia gminy w granice miasta. W związku z narastającą nagonką na gminę, zaniepokojony sytuacją przewodniczący Rady Gminy Lubin, Jerzy Szumlański, zdecydował się wystosować apel do wszystkich mieszkańców miasta Lubina w formie wydawnictwa zatytułowanego Gmina Ekstra, wyjaśniając prawdziwe przyczyny i skutki narastającego konfliktu na linii gmina wiejska – miasto. Przytaczamy fragment apelu. Od blisko półtora roku za pomocą wyjątkowo jednostronnych miejskich mediów jesteście Państwo poddani nachalnej, czarnej propagandzie, zohydzającej gminę wiejską Lubin, jej mieszkańców oraz władzę. Powodem jest kuriozalny prezydencki pomysł wchłonięcia gminy wiejskiej przez miasto, co oznaczałoby jej faktyczną likwidację. Nie dajcie się Państwo zwieść, że chodzi tu o jakieś oszczędności, ułatwienia, zmniejszenie liczby urzędników czy inne mityczne korzyści. Nie!
Tu chodzi o zniszczenie gminy wiejskiej Lubin jako odrębnej jednostki samorządu terytorialnego. Celem jest zagarnięcie budżetu gminy i jej majątku, a dalej wybujała ambicja utworzenia siłą nowego administracyjnego tworu o powierzchni większej niż miasto Wrocław. Na to zgody nie ma. Nie było i nie będzie. Gmina Lubin to nie jest tylko urząd i jego pracownicy, jak chciałby wmówić opinii publicznej włodarz miasta, ale zintegrowana kilkunastotysięczna społeczność zamieszkująca 34 miejscowości o zupełnie różnych od miasta interesach i priorytetach. Miasto to miasto, a wieś to wieś i niech tak zostanie. Do zapoznania się z całością apelu zapraszamy na stronę www.gminalubin.pl. Powodem do dumy oraz potwierdzeniem, że działania gminy są ważne w każdym miejscu, dla każdej grupy mieszkańców i w każdym czasie są zawody sportowe LZS, które odbywają się na terenie naszej gminy. 25 maja na boiskach w Księgienicach oraz Siedlcach odbył się finał dolnośląski turnieju piłki nożnej chłopców Piłkarska Kadra Czeka, rozgrywanego w ramach 15. Dolnośląskich Igrzysk LZS i mieszkańców wsi.
Wcześniej odbyły się eliminacje na poziomie gminnym, powiatowym i strefowym i dopiero finaliści, czyli to są już pewni zwycięzcy, startują tutaj w finale. Jest ich w sumie 8 drużyn. Taki sam finał, tylko w wydaniu żeńskim odbywa się dzisiaj w Miłoszycach, bo impreza dotyczy zarówno chłopców, jak i dziewcząt.
W rozgrywkach wzięło udział 6 drużyn z powiatów: lubińskiego, polkowickiego i głogowskiego. Po podziale na dwie grupy i rozegraniu meczu systemem każdy z każdym w grupie przeprowadzono gry o miejsca w całym turnieju.
W takim turnieju uczestniczymy od dawna i poprzednie 14 wygraliśmy. Pierwsze miejsce mieliśmy na Dolnym Śląsku, w związku z tym teraz jesteśmy gospodarzami. Jestem bardzo zadowolona, że właśnie na terenie naszej gminy i że gmina ma takie sukcesy, że sportowcy są tak aktywni. I cieszy mnie też to, że to są różne konkurencje, to nie tylko przecież piłka, ale mamy tutaj i strzelectwo na wysokim poziomie, mamy mistrza Polski, który uczestniczył nawet w Mistrzostwach Świata. I bardzo, bardzo jestem zadowolona, że sport tak się rozwija, bo jest to oczywiście dla młodzieży bardzo istotne. Poprawia kondycję, poprawia fizyczne warunki też i są sprawniejsi i też dlatego mogą coraz większe sukcesy mieć.
Impreza była dofinansowana ze środków Urzędu Marszałkowskiego we Wrocławiu, Ministerstwa Sportu i Turystyki i Krajowego ZLZS w Warszawie oraz gminy Lubin.
Będzie 67 lat funkcjonowania Ludowych Zespołów Sportowych i mimo zmian ustrojowych w kraju ta organizacja jest społeczna i po prostu działa, dobrze działa na rzecz środowiska wiejskiego. Dlatego takich mamy masę imprez pokroju właśnie piłki nożnej.
Tak dzisiaj jest, w takich Igrzyskach Dolnośląskich jest 16 dyscyplin, gdzie biorą udział właśnie mieszkańcy Dolnego Śląska. No i z powodzeniem nasza gmina występuje w tych igrzyskach, gdzie od lat zajmuje czołowe miejsca. To pierwsze, to drugie miejsce, także zawsze jesteśmy po prostu na wysokich pozycjach.
Miesiąc czerwiec to początek wielu inwestycji i ciekawych działań. 7 lat temu na terenie gminy został powołany Gminny Ośrodek Kultury w Raszówce. 7 czerwca obchodził swoje 7. urodziny. O kilka wspomnień poprosiliśmy dyrektora Gminnego Ośrodka Kultury, pana Janusza Łuckiego.
Z perspektywy czasu możemy powiedzieć, że rzeczywiście to było bardzo dobre posunięcie, żeby utworzyć ten ośrodek, a stało się to po objęciu urzędu wójta przez panią Irenę Rogowską. Ona to miała właśnie w swoim programie i udało jej się to zrealizować. Oczywiście dzięki poparciu Rady Gminy Lubin, która tutaj nie szczędzi środków i co roku ten budżet na działalność ośrodka również przyznaje. Przez te lata, przez te 7 lat udało nam się zorganizować ponad 1000 takich większych różnych imprez kulturalnych. Do tego prowadzimy działalność w ponad 20 świetlicach wiejskich. Są tam instruktorzy, którzy przyjeżdżają, prowadzą różną działalność. Są to i zajęcia plastyczne, i muzyczne, i wokalne. Do tego oczywiście działają zespoły. Gdy ośrodek się tworzył, było kilka zespołów na terenie gminy Lubin, które działały. Dzięki temu, że my otworzyliśmy się właśnie ze swoją działalnością, udało się pozyskać do współpracy wiele wspaniałych osób tutaj z terenu gminy Lubin. I dzięki temu jest ponad 26 różnych takich zespołów artystycznych, które działają w różnych dziedzinach artystycznych i w dziedzinie teatralnej, muzycznej, i śpiewają, i również tańczą. Także cieszymy się, że możemy działać na terenie gminy Lubin przez ten czas.
W obchodach urodzin Gminnego Ośrodka Kultury nie mogło zabraknąć atrakcji dla dzieci, bloku konkursów sportowo-artystycznych oraz happeningu plastycznego Sztuka na chodniku. Z repertuarem na urodziny wystąpiły zespoły działające w Gminnym Ośrodku Kultury w Raszówce. Zespół taneczny Stucki z Raszówki, zespół folklorystyczny Zachęta z Zimnej Wody oraz zespoły wokalne Leśne Echo z Raszówki, Siedlecka Nuta z Siedlec, Swojska Nuta z Bukownej oraz Ladies ze Składowic. Gminny Ośrodek Kultury Raszówka to zespół zaangażowanych ludzi, których wiara w swoją pracę przenosi góry i daje radość wielu mieszkańcom. A oto dobry duch tego miejsca, kierownik działalności kulturalnej ośrodka Mirosława Kuciejczyk.
Ta działalność się tak naprawdę rozrasta. Na początku jakby utworzony GOK to była połowa gminy. Od 2012 jesteśmy już głównym ośrodkiem kultury na całą gminę, 31 miejscowości. To jest Naprawdę dużo do zrobienia. W świetlicach, które są pod naszą opieką, jest, tak można powiedzieć, mała działalność, ale są to zajęcia z najmłodszymi, czyli artystyczne ABC, które prowadzą nasi wspaniali instruktorzy. Dzięki temu właśnie powstają zespoły tematyczne, które się rozwijają i przynoszą sukcesy na rzecz Gminnego Ośrodka Kultury w Raszówce. Później młodzież. Młodzież też jest wspaniała, która już pokazuje, jakie ma priorytety, jakie zainteresowania. Dzięki temu w tym roku, właściwie pod koniec tamtego, powstała grupa Młodzi Filmowcy. Mieliśmy dzięki przychylności pani wójt możliwość uczestniczenia w warsztatach filmowych. Grupa powstała, zrealizowała film na konkurs, film o operacji Gmina. No, w tej chwili staramy się doposażyć w sprzęt Gminny Ośrodek Kultury, żeby tworzyć już dalsze prace w tym kierunku. Współpracujemy z seniorami. Tutaj jest duża działalność, robimy właśnie poprzez pracę naszych instruktorów warsztaty artystyczne w różnym kierunku. Są to różne dziedziny: malowanie na szkle, warsztaty dekupażu, i inne naprawdę różne, papieroplastyka. Tutaj już seniorzy nam dostarczają dużo pomysłów od siebie. Teatralne zmierzenia właśnie ze sceną to jest przegląd teatru jednego aktora, nazwany tak przez nas jako Bliżej Teatru, żeby przybliżyć ten teatr w najmniejszej miejscowości gminy Lubin. Szykujemy teraz właśnie, troszkę włączyliśmy się jako pracownicy w taki projekt, żeby mały, mały spektakl stworzyć, który nie wymaga dużej scenografii, dużego miejsca, żeby na najmniejszej scenie w każdej świetlicy podczas wakacji dzieciom dać trochę radości i poczuć się jak prawdziwy aktor, ponieważ to będą takie działania, które będą wciągać widownię do wspólnego grania.
Piknik rodzinno-sportowy w Szklarach Górnych odbywa się od kilku lat. W tym roku został doceniony w szczególny sposób.
Inicjatywa wyszła od LZS Obora, ażeby połączyć nasz coroczny festyn z ich festynem i nazwaliśmy ten festyn międzypokoleniowy, festyn sportowy, Sport łączy pokolenia.
No i ideą właśnie jest to, aby łączyć poprzez sport pokolenia, czyli mamę, tatę, dziecko, babcię, dziadka, żeby wspólnie też krzewić kulturę fizyczną. Co roku jest bardzo duże zainteresowanie. Cieszymy się bardzo, że zarówno nasi rodzice, jak i mieszkańcy chętnie do nas przychodzą na nasz festyn. A pogodę? My zawsze mamy takie chyba układy małe, <laughs> że co roku mamy tę pogodę i cieszymy się bardzo, bo zazwyczaj wszystkie nasze właśnie imprezy są już na zewnątrz, to tylko tyle, że występy są na sali gimnastycznej, a potem przenosimy się właśnie na tereny zielone i bardzo nam zawsze zależy na tej pogodzie, więc pogoda nam jak zwykle dopisała, jesteśmy szczęśliwi, a ta frekwencja jest z roku na rok wyższa, powiedziałabym, i chętnie naprawdę wszyscy tutaj przychodzą.
Sportowa integracja pokoleń była motywem przewodnim dwudniowego międzypokoleniowego festynu rekreacyjno-sportowego Sport łączy pokolenia, zorganizowanego przez LKS Fortuna Obora wraz z Gminą Wiejską Lubin, Szkołą Podstawową w Szklarach Górnych, Radami Sołeckimi wsi Szklary Górne i Obora, Klubem Abstynenta Arka z Lubina, Gminnym Ośrodkiem Kultury w Raszówce, Gminnym Zrzeszeniem LZS oraz przy zaangażowaniu licznych sponsorów. W Szklarach Górnych szkolna grupa Cheerleaders zaprezentowała układ taneczny z pomponami, a następnie przedstawiła i zaprosiła uczestników festynu do wspólnego tańca disco. Na turniej rodzinny przygotowano 9 konkurencji. Rodziny rywalizowały i wspaniale się bawiły, biegając w workach i w innych wspólnych rodzinnych konkurencjach. Druga równie bogata w atrakcje część międzypokoleniowego festynu rekreacyjno-sportowego Sport łączy pokolenia miała miejsce 1 czerwca na obiekcie sportowym w miejscowości Obora. Integracyjne zabawy i konkurencje rekreacyjno-sportowe poważnie i na wesoło dostarczyły wiele uciechy. Starsi i młodsi sprawdzali swoją sprawność i zręczność w rzutach do tarczy i rzutach ringiem. Zabawa i ruch na świeżym powietrzu to cel, który został przez organizatorów osiągnięty w 100%. Zapraszamy za rok do wspólnej zabawy. 14 czerwca 2014 roku na terenie Szkoły Podstawowej w Krzeczynie Wielkim w ramach Dolnośląskiej Międzynarodowej Ligi Kolarskiej odbyły się zawody rowerowe, których organizatorem był MTB Obiszów Team. Na boisku szkolnym wytyczona została specjalna trasa, po której jeździli zawodnicy.
To jest właśnie impreza, w ramach której kształcimy, tak, rozwijamy umiejętności jazdy na rowerze, tak, ale przede wszystkim rywalizacja i dobra zabawa.
Nad bezpieczeństwem czuwała straż pożarna i pogotowie ratunkowe. Dzięki temu wszyscy zawodnicy mogli czuć się bezpiecznie. Uczestnicy prezentowali swoje umiejętności w kilku kategoriach wiekowych. Uczniowie naszej szkoły także mogli wypróbować swoich sił, startując w wyścigu.
Dodatkowymi atrakcjami były cieszące się sporym zainteresowaniem rowerki stacjonarne, malowanie twarzy, bańki mydlane oraz szczudlarz. Cała impreza odbyła się przy wsparciu wójt gminy Lubin Ireny Rogowskiej oraz dyrektora szkoły w Krzeczynie Wielkim Elżbiety Młynek. Mimo iż pogoda była w kratkę, całą imprezę ocieplały promienne uśmiechy uczestników, organizatorów i zebranych gości. Cudowny klimat i doskonała oprawa muzyczna wprawiły wszystkich w znakomity nastrój. Może właśnie na tej imprezie urodzi się talent na miarę drużyny z Polkowic. Trzymamy kciuki za wszystkich, którzy nie boją się nowych wyzwań i chcą nosić żółtą koszulkę lidera wyścigu kolarskiego. Nad rzeką Czarna Woda w sobotę 21 czerwca od godziny 12 do późnych godzin nocnych odbywały się plenerowe imprezy z udziałem wielobarwnych postaci. Był kolorowy korowód postaci bajkowych, konkurs na najładniejszy wianek, pląsające dziewice i tradycyjne puszczanie wianków.
Kiedyś młode panny właśnie tak robiły te wianki i wrzucały je do rzeki, do wody. I to miało być tak, że te wianki przepowiadały przyszłość, bo jeśli na przykład wianek zatonął, to ta panna miała zostać już na zawsze panną, starą panną. Jeśli wianek został złowiony przez młodzieńca, no to mieli niedługo się poślubić, wyjść za mąż, tak? No a jeśli wianek na przykład płynął i nikt go nie złowił, ale nie utonął, nic się z nim nie stało, to panna miała wyjść za mąż, ale później. <laughs>
Wieczorem rozpalano ognisko i młode damy, dziewice tańczyły wokół ogniska, trzymając się za ręce i miały na głowie wianki i jeszcze miały przepasane gałązki bylicy, bo to było takie zioło, które odstraszało złe moce. I tańczyły wokół tego ogniska i potem przeskakiwano przez żar, kiedy już ogień zaczął wygasać. I przeskakiwano na przykład razem chłopiec z dziewczyną i jak nie puścili się podczas tego skoku, no to mieli żyć długo, szczęśliwie i właśnie mieli się szybko wyjść za siebie. <laughs>
W dawnych czasach wyglądało to tak, że panny o północy szły do lasu, rozbierały się do naga i rozpuszczały włosy i wypowiadały różne zaklęcia. I to miało właśnie przynieść im dobrego męża. Teraz już tak to nie wygląda.
Nie robimy.
Ostatnio właśnie były tworzone grupy i to było w wersji podchodów, dostawaliśmy mapę i właśnie było szukanie tego kwiatu paproci.
Tradycje te sięgają początków słowiańskich i tamte czasy można było zobaczyć w wiosce Słowian.
To jest jedno z ważniejszych świąt w ogóle słowiańskich, a z racji tego, że jest to nasza pasja, gdzieś tam w głębi duszy w nas to siedzi, no to staramy się rozpowszechniać, jak to dawniej wyglądało, obrządki, pokazy walk, kuchnię taką wczesnosłowiańską, tu będzie pieczona Znaczy no, będą pieczone podpłomyki, taka tradycyjna też słowiańska potrawa. Będzie można podejść, skosztować, zobaczyć, czym się ludzie kiedyś odżywiali. No, będzie pokaz walk, można postrzelać z łuku, porzucać oszczepami. Tak, można się przenieść w czasie do X wieku. No, każdy ma tam swoje pasje jeszcze, ale oprócz tego to nas wszystkich łączy. Wytwarzanie odzieży, broni, skórnictwo. Tam kolega prezentuje właśnie, szyje jakiś pasek skórzany. No i na tym mniej więcej spędzamy czas. Jeździmy na różne imprezy tego typu, na Wolin, na festiwal właśnie Wikingów, Słowian.
Od godziny 17 zaprezentowały się zespoły działające w Gminnym Ośrodku Kultury Raszówka. Były obecne zespoły folklorystyczne Lubin z Krzeczyna Wielkiego i Koniczynki z Miłoradzic, zespoły wokalne Jarzębina z Księgienic, Swojska Nuta z Bukownej, Siedlecka Nuta z Siedlec i Ladies ze Składowic oraz zespół pieśni i tańca Ziemia Legnicka z Legnicy. Po zapadnięciu zmroku pojawił się zespół Tańca Ognia. Na zakończenie koncertowała gwiazda wieczoru zespół Pireus. Na pocieszenie dla wszystkich, którzy nie byli tam obecni, już za rok następna Noc Świętojańska, oczywiście w Bukownej. Czerwiec to miesiąc, gdzie uczniowie żegnają się ze szkołą na czas wakacji. Dla tych uczniów pożegnanie było trudne. To 2 miesiące bez nauki. Nowoczesna pracownia do nauki języka angielskiego została oficjalnie otwarta 24 czerwca w Szkole Podstawowej w Szklarach Górnych w gminie Lubin. Z tej okazji przygotowano lekcję pokazową dla uczniów klasy piątej, na którą zaproszono władze gminy oraz dyrektorów szkół gminnych.
Pani wójt wykazała wielkie zrozumienie dla potrzeb naszej szkoły dotyczącej właśnie pracowni. Naszym marzeniem było, żeby taka pracownia była, ale jednocześnie jest to pracownia, która może służyć szkołom naszym gminnym.
Nauczyciel prowadzący lekcję zaprezentował możliwości, z jakich w nauce języka angielskiego będą mogli korzystać uczniowie szkoły w Szklarach Górnych. W pracowni zainstalowano stanowiska do nauki języka dla 20 osób. Środki na jej utworzenie w wysokości 25 tysięcy złotych zostały przekazane z budżetu gminy Lubin.
Mi się pracuje świetnie. Jest to pracownia naprawdę nowoczesna. Jest tutaj kilka naprawdę fajnych funkcji, przydatnych funkcji. Najważniejszą jest funkcja taka, że uczniowie sobie nawzajem nie przeszkadzają. Uczniowie są skupieni bardziej na lekcji niż na tym, co mówi koleżanka i kolega, ponieważ pracują w słuchawkach. Przygotowuję lekcję szybciej, lekcja jest atrakcyjniejsza, no i jak pokazują wyniki, efektywniejsza. Także dla mnie jest naprawdę super. W dzisiejszym świecie nowoczesna technologia to jest dla dzieci normalność, tak więc dla nich operowanie słuchawkami czy jakimiś innymi urządzeniami to jest tak naprawdę bardzo łatwa rzecz i lubią to, jak widać było na lekcji, bardzo im się podobało, są aktywniejsi. Tak naprawdę każde ćwiczenie powoduje, że uczniowie pracują lepiej.
Skuteczniej i co najlepsze, co najważniejsze dla nauczyciela, z uśmiechem na ustach. Idea pracowni narodziła się w gminie i tylko dzięki gminie tę pracownię tutaj mamy. Pieniążki przekazane przez gminę, jak widać, wykorzystaliśmy, wydaje mi się, w sposób naprawdę, naprawdę fajny, ciekawy, z korzyścią dla uczniów.
Z tej pracowni będą mogli korzystać uczniowie z innych szkół z terenu gminy Lubin. Zapraszamy już we wrześniu. Informacja z ostatniej chwili. Rada Gminy Lubin udzieliła Irenie Rogowskiej, wójt gminy Lubin, absolutorium z wykonania budżetu gminy Lubin za rok 2013. Gratulujemy potwierdzenia, że mamy bardzo dobrego gospodarza i nie powinniśmy się martwić o naszą finansową przyszłość. Jak już informowaliśmy, od 1 sierpnia gmina Lubin sama będzie organizować publiczną komunikację zbiorową na swoim terenie z zachowaniem istniejących połączeń. Oszczędności z tego tytułu będą wynosić 2 miliony złotych rocznie. Takich pieniędzy dodatkowo od gminy żądał prezydent miasta Lubina, ale ich nie dostanie. Pozostaną w budżecie gminy i zostaną wydatkowane na potrzeby jej mieszkańców. W tym odcinku to już wszystko. Dziękujemy za uwagę.